Cisza. To właśnie cisza była najgorsza. Głośniejsza niż pulsujący ból w plecach, dotkliwsza niż ssanie w pustym żołądku. Trzeci dzień ciszy. Telefon milczał jak zaklęty, a lodówka świeciła pustką, drwiąc ze mnie swoją nieskazitelną bielą. Jeszcze kilka dni temu, w szpitalnym łóżku, słyszałam obietnicę mojej córki Katarzyny. Mamo, nie martw się, o wszystko zadbam. Wierzyłam jej. Każda matka wierzy swojemu dziecku, prawda? Zawsze byłam dla niej opoką, portem, do którego mogła zawinąć w każdej burzy. Oddałam jej wszystko. Swój czas, siły, marzenia. Teraz, unieruchomiona po poważnej operacji kręgosłupa, czekałam na nią z resztkami jedzenia, które zostawiła. Czekałam na jeden telefon, na dźwięk klucza w zamku, na cokolwiek. A dostałam tylko ciszę. Upokarzającą, ogłuszającą ciszę, która mówiła mi więcej niż tysiąc słów. Nie wiedziałam jeszcze wtedy, że ta cisza to nie koniec. To był dopiero początek czegoś zupełnie nowego. Do czasu nazywam się Anna i mam sześćdziesiąt osiem lat. Większość życia spędziłam w przekonaniu, że jestem kobietą silną. Taką, która zawsze sobie poradzi. Kiedy ponad czterdzieści lat temu wychodziłam za mąż za mojego Staszka, świat stał przed nami otworem. Byliśmy młodzi, zakochani i pełni planów. Nasze małe mieszkanie na trzecim piętrze pachniało świeżo parzoną kawą i farbą olejną, bo Staszek, z zawodu stolarz, w każdej wolnej chwili coś strugał, naprawiał, ulepszał. To on nauczył mnie, że z drewna, tak jak z życia, można stworzyć coś pięknego, jeśli tylko włoży się w to serce. Nasza córka, Kasia, przyszła na świat w burzliwe lata osiemdziesiąte. Pamiętam, jakby to było wczoraj, jej małe paluszki zaciskające się na moim kciuku, jej bezzębny uśmiech, który rozświetlał nasze skromne życie. Dla niej byłam w stanie zrobić wszystko. Zrezygnowałam z pracy w księgowości, by być z nią w domu. Każde jej osiągnięcie było moim triumfem, każda porażka moją klęską. Staszek śmiał się, że pępowina między nami nigdy tak naprawdę nie została przecięta. Może miał rację. Gdy Kasia poszła na studia, a potem wyszła za mąż i wyprowadziła się do innego miasta, w naszym domu zrobiło się pusto. Tę pustkę wypełniałam dbaniem o Staszka, pielęgnowaniem ogródka na działce i cotygodniowymi telefonami do córki. Staszek odszedł pięć lat temu. Rak płuc zabrał go szybko, zbyt szybko. Zostałam sama w mieszkaniu pełnym wspomnień i echa jego śmiechu. Cisza, która wtedy nastała, była inna. Była to cisza pełna tęsknoty i miłości. Wtedy Kasia stała się moim jedynym, prawdziwym łącznikiem ze światem. Dzwoniła, przyjeżdżała na święta, przysyłała zdjęcia wnuków, Tomka i Zosi. Kochałam ich nad życie, choć widywałam rzadziej, niż bym chciała. Kasia zawsze była zabiegana. Praca w korporacji, dom, dzieci, kredyt. Rozumiałam to. Świat dzisiaj pędzi, wymaga od młodych ludzi rzeczy, o których nam się nie śniło.
Akceptowałam jej wymówki, jej zmęczenie, jej coraz krótsze wizyty. Mówiłam sobie, że taka jest kolej rzeczy. Dzieci dorastają i zakładają własne gniazda. Moim zadaniem, jako matki, było wspierać ją, a nie być dla niej ciężarem. Dlatego, gdy lekarz powiedział, że operacja kręgosłupa jest nieunikniona, moim pierwszym zmartwieniem nie był ból czy ryzyko. Było nim to, by nie sprawić Kasi kłopotu. Mamusiu, co ty opowiadasz? Oczywiście, że się tobą zajmę. Wezmę urlop, przyjadę, ugotuję, posprzątam. Jesteś moją mamą, powiedziała przez telefon, a ja poczułam falę ulgi i dumy. Moja córeczka. Moja dobra, kochana Kasia. Operacja się udała. Ból był potworny, ale myśl, że w domu czeka na mnie córka, dodawała mi sił. Przywiozła mnie ze szpitala, pomogła dotrzeć do łóżka, położyła na szafce nocnej leki. W lodówce zostawiła dwa pojemniki z zupą i trochę wędliny. To ci na razie wystarczy, mamo. Muszę na chwilę skoczyć do siebie, załatwić parę spraw. Jutro rano będę, rzuciła w pośpiechu, całując mnie w czoło. W jej oczach widziałam zmęczenie i roztargnienie, ale zrzuciłam to na karb stresu. Ufałam jej. Była przecież moją córką. Moją jedyną córką. Nie miałam pojęcia, że to jutro zamieni się w wieczność, a zupa w lodówce stanie się symbolem mojej największej życiowej porażki i największego rozczarowania. Szpitalne korytarze mają specyficzny zapach, mieszankę środków dezynfekujących, leków i ludzkiego strachu. Kiedy leżałam na łóżku, czekając na transport do sali pooperacyjnej, ten zapach wwiercał mi się w nozdrza, potęgując uczucie bezradności. Ale była przy mnie Kasia. Trzymała mnie za rękę. Jej dłoń, choć chłodna i nerwowa, była dla mnie kotwicą. Wszystko będzie dobrze, mamo. Zobaczysz, szeptała, poprawiając mi poduszkę. Lekarz powiedział, że operacja to był strzał w dziesiątkę. Za parę tygodni będziesz biegać jak sarenka. Uśmiechnęłam się słabo. Ból po narkozie powoli zaczynał pulsować wzdłuż kręgosłupa, ale jej obecność go łagodziła. Widziałam w jej oczach troskę, a może chciałam ją widzieć. Dziś, z perspektywy czasu, zastanawiam się, czy nie myliłam troski z poczuciem obowiązku. Ale wtedy, w tamtej chwili, jej słowa były balsamem na moją duszę. Droga do domu była dla mnie męką. Każdy wstrząs na wyboistej drodze przeszywał mnie na wylot. Kasia prowadziła nerwowo, co chwilę zerkała na telefon leżący na siedzeniu pasażera. Kilka razy odbierała połączenia, ściszając głos. Tak, wiem. Nie, jeszcze nie. Postaram się jak najszybciej, rzucała do słuchawki. Nie pytałam. Nie chciałam jej dokładać zmartwień. W mieszkaniu pomogła mi wejść po schodach krok po kroku, sycząc z bólu przy każdym stopniu. Ułożyła mnie w łóżku w sypialni, tym samym, w którym przez tyle lat spałam obok Staszka. Przyniosła szklankę wody i tabletki. Mamo, tu masz wszystko pod ręką, wskazała na szafkę nocną. Leki, woda, telefon.
Naładowałam ci go. Podeszła do kuchni i po chwili wróciła. Zostawiłam ci w lodówce rosół i krupnik, do tego chleb i trochę szynki. Powinno wystarczyć do jutra. Dziękuję, córeczko, jesteś kochana, powiedziałam, a w gardle urosła mi gula wzruszenia. Pochyliła się i pocałowała mnie w czoło. Jej usta były zimne. Muszę lecieć, mamo. Paweł dzwonił, że mały Tomek ma gorączkę, a ja mam jeszcze pilny projekt do skończenia na rano. Wiesz, jak jest. Będę jutro z samego rana, przywiozę świeże bułki i zrobię ci jajecznicę. Oczywiście leć. Ucałuj dzieciaki ode mnie. Patrzyłam, jak zbiera swoją torebkę, jak w pośpiechu zakłada buty. Na jej twarzy malowało się napięcie. Zniknęła za drzwiami, a ja usłyszałam szczęk zamka. Zostałam sama. W ciszy mieszkania, przerywanej jedynie tykaniem starego zegara w salonie, poczułam ukłucie niepokoju. Ale zaraz je odgoniłam. Przecież to moja Kasia. Zajęta, zapracowana, ale kocha mnie. Przyjedzie jutro. Obiecała. Pierwszy dzień minął na mglistym dryfowaniu między snem a jawą. Środki przeciwbólowe otumaniały mnie, spychając rzeczywistość na dalszy plan. Obudziłam się koło południa, obolała i zdezorientowana. Z trudem, wspierając się na ramionach, usiadłam na łóżku. Każdy milimetr ruchu był jak wbijanie rozgrzanych gwoździ w plecy. Doczołgałam się do kuchni, trzymając się ścian. Widok dwóch małych pojemników z zupą w pustej lodówce trochę mnie zdziwił. Na pewno w pośpiechu zapomniała zrobić większych zakupów, pomyślałam, starając się usprawiedliwić córkę. Odgrzałam rosół. Nigdy nie smakował tak dobrze. Zjadłam go powoli, celebrując każdą łyżkę. Potem wróciłam do łóżka. Czekałam. Czekałam na dźwięk telefonu. Dzwonek ustawiony specjalnie dla niej, delikatna melodia, którą kiedyś razem wybrałyśmy. Ale telefon milczał. Po południu sama postanowiłam zadzwonić. Wybrałam jej numer drżącymi palcami. Włączyła się poczta głosowa. Kasiu, kochanie, to ja. Wszystko w porządku? Daj znać, co u ciebie. Czekam, całuję. Mój głos brzmiał słabo i niepewnie. Wieczorem zjadłam kilka kromek chleba z szynką. Został mi jeszcze tylko jeden pojemnik z krupnikiem i pół bochenka chleba. Niepokój zaczął narastać. Pewnie mały jest bardziej chory. Albo ta praca. Na pewno zadzwoni, jak tylko znajdzie chwilę. Powtarzałam to sobie jak mantrę, ale w sercu kiełkowało zimne ziarenko zwątpienia. Noc była długa. Ból fizyczny mieszał się z psychicznym. Przewracałam się z boku na bok, o ile pozwalał mi na to kręgosłup. Każdy szmer na klatce schodowej budził nadzieję. Może to ona? Może zapomniała kluczy? Ale to był tylko sąsiad z góry wracający z pracy, albo ktoś wyprowadzający psa. Cisza w mieszkaniu stawała się coraz bardziej przytłaczająca.
Już nie była to cisza tęsknoty za Staszkiem. To była cisza opuszczenia. Zdałam sobie sprawę, że jestem więźniem we własnym domu. Unieruchomiona, zdana na łaskę kogoś, kto o mnie zapomniał. Zasnęłam dopiero nad ranem, z telefonem w dłoni, wciąż czekając na melodię, która nie nadeszła. Drugi dzień był gorszy. Obudziłam się z uczuciem ssania w żołądku, które zagłuszało nawet ból pleców. Tabletki przeciwbólowe, które miałam brać po jedzeniu, połykałam na sucho, popijając wodą. Wiedziałam, że to nierozsądne, ale ból był nie do zniesienia. Krupnik, który zjadłam na śniadanie, był ostatnim prawdziwym posiłkiem. Zostało mi kilka czerstwych kromek chleba. Telefon wciąż milczał. Próbowałam dzwonić jeszcze dwa razy. Za każdym razem witała mnie beznamiętna wiadomość z poczty głosowej. Nie nagrywałam się więcej. Czułam się upokorzona. Prosić własną córkę o jedzenie? O pamięć? Coś we mnie pękło. Duma, którą zawsze w sobie nosiłam, skruszyła się w pył. Próbowałam wstać i poszukać czegoś w szafkach. Może jest jakaś puszka, torebka kaszy, cokolwiek. Udało mi się zrobić kilka kroków, ale nagły, ostry skurcz w plecach rzucił mnie na kolana. Zawyłam z bólu i bezsilności. Leżałam na zimnej podłodze w kuchni, płacząc jak dziecko. Płakałam nad swoim bólem, nad swoją samotnością, nad swoją naiwnością. Wszystkie wspomnienia, wszystkie poświęcenia dla Kasi przelatywały mi przed oczami. Nocne czuwanie przy jej łóżeczku, gdy miała gorączkę. Sprzedaż pamiątkowej broszki po babci, żeby dołożyć jej do wymarzonej wycieczki szkolnej. Godziny spędzone na gotowaniu jej ulubionych potraw, gdy przyjeżdżała na studia. Czy to wszystko nic nie znaczyło? Czy byłam tylko przystankiem w jej życiu, który teraz, gdy stał się niewygodny, można po prostu ominąć? Trzeci dzień był już tylko walką o przetrwanie. Głód stał się fizycznym bólem, skręcał mi wnętrzności. Piłam wodę z kranu, żeby oszukać żołądek. Leżałam w łóżku, wpatrując się w sufit. Nie miałam siły płakać, nie miałam siły czekać. Była we mnie tylko pustka. Ogromna, czarna dziura, w której zniknęła miłość do córki, a na jej miejscu pojawiło się coś zimnego i twardego. Rozpacz. To była czysta, skondensowana rozpacz. Byłam pewna, że tak właśnie wygląda koniec. W ciszy, samotności i głodzie. Wczesnym popołudniem trzeciego dnia, kiedy leżałam w odrętwieniu, pogrążona w apatii, usłyszałam coś, co wyrwało mnie z letargu. Pukanie do drzwi. Nie był to nerwowy stukot, którego mogłabym się spodziewać po Kasi. To było delikatne, niemal nieśmiałe pukanie. Serce zabiło mi mocniej. Kto to mógł być? Listonosz? Inkasent? Przez chwilę poczułam strach. Byłam słaba, bezbronna. Nie miałam siły wstać. Pukanie powtórzyło się, tym razem trochę głośniej, a potem usłyszałam głos. Młody, kobiecy, lekko zaniepokojony. Pani Aniu, wszystko w porządku? Tu Magda, sąsiadka z dołu. Magda. Młoda dziewczyna, która wprowadziła się z mężem pół roku temu.
Zawsze uśmiechnięta, zawsze mówiła dzień dobry na schodach. Zamieniliśmy kilka zdań o pogodzie i kwiatach na balkonie. Tyle. Pani Aniu? Głos był bliżej, jakby przyłożyła ucho do drzwi. Zebrałam resztki sił. Proszę, proszę wejść, wychrypiałam. Mój głos był ledwo słyszalny. Drzwi są zamknięte. Może pani otworzyć? Nie, nie mogę wstać, szepnęłam, a do oczu napłynęły mi łzy bezsilności. Nastąpiła chwila ciszy, a potem usłyszałam, jak rozmawia przez telefon. Tak, Piotrek, dzwoń po ślusarza. Nie, nie czekaj. Coś jest nie tak. Starsza pani sama mieszka. Mówi, że nie może wstać. Kwadrans, który minął do przyjazdu ślusarza, był dla mnie wiecznością. Leżałam, nasłuchując. Wreszcie usłyszałam warkot wiertarki, szczęk zamka i drzwi otworzyły się ze skrzypieniem. W progu stanęła Magda. Młoda, szczupła, z wielkimi, przestraszonymi oczami. Kiedy mnie zobaczyła, leżącą w łóżku, bladą, w pogniecionej koszuli nocnej, jej twarz złagodniała. W jej oczach nie było litości. Była troska. Prawdziwa, ludzka troska. Boże, pani Aniu! Podeszła szybko do łóżka. Co się stało? Dzwoniłam do pani córki. Numer był na drzwiach, ale nie odbiera. Nie potrafiłam odpowiedzieć. Po prostu się rozpłakałam. A ona usiadła na brzegu łóżka, wzięła moją zimną, drżącą dłoń w swoje ciepłe ręce i po prostu była. Nic nie mówiła. Czekała, aż fala szlochu minie. Godzinę później siedziałam oparta o poduszki, a w rękach trzymałam talerz gorącego, pachnącego pomidorami rosołu z makaronem. Magda przyniosła go z własnego obiadu. Każda łyżka była jak zastrzyk życia. Rozgrzewała mnie od środka, przywracała siły, rozpuszczała lód, który skuł moje serce. To nie był tylko rosół, to był gest, to było człowieczeństwo. Zrozumiałam, że pomoc przyszła stamtąd, skąd najmniej się jej spodziewałam. Nie od własnej krwi, ale od obcej osoby, która po prostu zauważyła, że zgasło światło w moim oknie. Obecność Magdy w moim mieszkaniu była jak powiew świeżego powietrza po burzy. Po tym, jak zjadłam rosół, bez zbędnych pytań poszła do sklepu. Wróciła z siatkami pełnymi jedzenia, chlebem, masłem, jogurtami, owocami. Rzeczy proste, ale dla mnie były skarbem. Poruszała się po mojej kuchni cicho i sprawnie, jakby robiła to od zawsze. Zrobię pani kanapki na później i ugotuję ziemniaki z koperkiem. Moja babcia zawsze mówiła, że to najlepsze na wzmocnienie, powiedziała z uśmiechem. Z każdym jej gestem, z każdym słowem czułam, jak wraca do mnie godność. Nie musiałam o nic prosić. Ona po prostu wiedziała, czego potrzebuje. Wieczorem przyszła znowu, tym razem ze swoim mężem, Piotrkiem. On naprawił zamek w drzwiach, a ona przyniosła mi książkę. To kryminał bardzo wciągający, żeby pani się nie nudziła, powiedziała. Zaczęłyśmy rozmawiać. Na początku ostrożnie. Opowiedziałam jej o operacji. O córce nie wspomniałam ani słowem. Wstyd palił mnie od środka. Ale Magda była mądrą dziewczyną.
Nie naciskała, słuchała. Opowiadała o swojej pracy, o planach na wakacje. Mówiła o swojej mamie, która mieszkała na drugim końcu Polski i za którą bardzo tęskniła. Wie pani, dzwonimy do siebie codziennie. Czasem tylko na dwie minuty, żeby zapytać, co słychać. Ale to taki nasz rytuał. Dzięki temu czuję, że jest blisko, powiedziała pewnego dnia. Te słowa ugodziły mnie prosto w serce, ale nie był to już ból rozpaczy. To był ból zrozumienia. Magda zupełnie nieświadomie pokazała mi, jak powinna wyglądać relacja oparta na miłości i trosce, a nie na poczuciu obowiązku. Z dnia na dzień czułam się silniejsza, nie tylko fizycznie. Codzienne wizyty Magdy stały się dla mnie punktem odniesienia. Zaczęłam znowu dbać o siebie, na tyle, na ile pozwalał mi stan zdrowia. Prosiłam ją, by pomogła mi się uczesać. Zaczęłam czytać. Świat poza ścianami mojego mieszkania znowu zaczął istnieć. Pewnego popołudnia, tydzień po tym, jak Magda mnie znalazła, odważyłam się. Opowiedziałam jej wszystko. O obietnicy Kasi, o trzech dniach ciszy, o głodzie i upokorzeniu. Mówiłam spokojnie, bez łez. Magda słuchała w milczeniu, a w jej oczach widziałam niedowierzanie i współczucie. Kiedy skończyłam, przytuliła mnie. Jest pani najsilniejszą kobietą, jaką znam, pani Aniu, szepnęła. W tamtej chwili coś się we mnie zmieniło. Słowa obcej osoby dały mi siłę, której nie dała mi własna córka. Zrozumiałam, że moja wartość nie zależy od tego, czy jestem dla kogoś potrzebna. Jestem Anną. Przeżyłam wojnę, komunę, śmierć męża. Przeżyję i to, ale nie tak jak do tej pory. Postanowiłam, że kiedy Kasia w końcu się pojawi, spotka inną kobietę. Nie ofiarę, nie matkę męczennicę. Spotka Annę. Stało się to ósmego dnia po moim powrocie ze szpitala. Dzień był słoneczny, a ja, z pomocą Magdy, pierwszy raz usiadłam w fotelu przy oknie. Czułam się prawie dobrze. I wtedy usłyszałam klucz w zamku. Moje serce na moment zamarło, ale zaraz potem poczułam dziwny spokój. Byłam gotowa. Do pokoju weszła Kasia. Wyglądała na zmęczoną i zestresowaną. W ręku trzymała siatkę z jakimiś zakupami. Mamo, przepraszam, że dopiero teraz, ale po prostu urwanie głowy. Tomek chory, w pracy piekło, Paweł w delegacji. Ledwo żyje. Rzuciła na jednym wydechu, podchodząc, by mnie ucałować. Odchyliłam głowę, spojrzałam jej prosto w oczy. Cześć, Kasiu. Gdzie byłaś przez ostatni tydzień? Zapytałam cicho, ale mój głos był twardy jak stal. Zatrzymała się w pół kroku. Na jej twarzy pojawiło się zdumienie, a potem irytacja. No przecież mówię. Byłam zarobiona, zostawiłam ci jedzenie, myślałam, że sobie poradzisz przez dwa, trzy dni. Trzy dni? Kasiu, zostawiłaś mnie bez jedzenia i kontaktu na osiem dni. Leżałam tu głodna i obolała. Nie mogłam wstać z łóżka.
Dzwoniłam, nie odbierałaś. W jej oczach pojawił się błysk obrony. Mamo, nie przesadzaj. Telefon mi się rozładował, a potem miałam tyle na głowie, że... Zapomniałam. Naprawdę. Kupiłam ci teraz rosół w słoiku i twoje ulubione serniki. Postawiła siatkę na stole, jakby ten gest miał wszystko załatwić. Spokój, który czułam, był niezwykły. Nie było we mnie krzyku ani złości, tylko chłodna, bolesna prawda. Nie chcę twojego rosołu, Kasiu. Przez trzy dni marzyłam o kromce chleba, o szklance gorącej herbaty, ale bardziej niż jedzenia brakowało mi telefonu. Jednego telefonu z pytaniem: mamo, jak się czujesz? Czy czegoś ci potrzeba? Zaczęła nerwowo chodzić po pokoju. Ale co ja miałam zrobić? Rozdwoić się? Myślisz, że mam łatwe życie? Wszystko jest na mojej głowie. Ja też nie miałam łatwego życia, kiedy cię wychowywałam, odpowiedziałam, a każde słowo było przemyślane. Ale nigdy, przenigdy nie pomyślałabym, żeby zostawić cię chorą i głodną. Nigdy. Zamilkła. Spojrzała na mnie, jakby widziała mnie pierwszy raz w życiu. Może tak właśnie było. Nie widziała już matki, która wszystko wybaczy i wszystko zrozumie. Gdyby nie sąsiadka, Magda, nie wiem, co by się ze mną stało. To ona wezwała ślusarza. To ona przyniosła mi pierwszy od trzech dni ciepły posiłek. Obca kobieta, Kasiu, okazała mi więcej serca i troski niż własna córka. Te słowa w końcu do niej dotarły. Jej obronna postawa zniknęła, twarz jej pobladła. Opadła na krzesło i ukryła twarz w dłoniach. Po chwili usłyszałam cichy szloch. Mamo, ja, ja nie wiem, przepraszam. Nie podeszłam do niej. Nie pogłaskałam jej po głowie. Siedziałam w swoim fotelu, patrząc na słońce za oknem. Konfrontacja się dokonała, a ja, po raz pierwszy od wielu lat, poczułam, że odzyskałam siebie. Płacz Kasi nie trwał długo. Był to raczej krótki, gwałtowny wybuch wstydu i poczucia winy. Kiedy podniosła głowę, jej oczy były czerwone. Patrzyła na mnie z mieszaniną strachu i oczekiwania. Pewnie spodziewała się albo potoku wyrzutów, albo matczynego rozgrzeszenia. Nie dostała żadnego z nich. Przepraszam, to za mało, Kasiu, powiedziałam spokojnie. Nie chodzi o to, żebyś teraz płakała. Chodzi o to, żebyś zrozumiała. Nie jestem meblem w twoim życiu, który można przestawić, kiedy zawadza. Jestem twoją matką i jestem człowiekiem. Siedziałyśmy w milczeniu. Tykanie zegara wydawało się asordujące. W końcu to ona przerwała ciszę. Co mam zrobić, mamo? Zapytała cicho. Na początek chcę, żebyś posłuchała. Od teraz nasza relacja będzie wyglądać inaczej. Ja przestanę być na każde twoje skinienie i przestanę usprawiedliwiać twoje zaniedbania. A ty Zaczniesz mnie traktować z szacunkiem. Nie wymagam, żebyś rzucała dla mnie wszystko. Wymagam podstawowej ludzkiej przyzwoitości. Jednego telefonu dziennie. Pytania, czy żyję. Tyle. Kasia kiwnęła głową. Widziałam, że moja przemiana ją zszokowała. Przez lata przyzwyczaiła się do mojej uległości. Nasza relacja nie naprawiła się z dnia na dzień. Była pęknięta, a sklejanie takich naczyń zajmuje czas. Kasia zaczęła przyjeżdżać częściej. Jej wizyty były inne, mniej nerwowe. Zaczęła pytać, a nie tylko opowiadać o swoich problemach. Czasem przywoziła wnuki, które stały się dla mnie ogromną radością. Uczyłam się stawiać granice. Kiedy mówiła, że nie ma czasu, odpowiadałam: rozumiem. W takim razie zadzwoń, kiedy będziesz mogła normalnie porozmawiać. Największą zmianą było jednak moje życie. Przyjaźń z Magdą rozkwitła. Zaczęłyśmy traktować się jak rodzina. Kiedy już mogłam swobodnie chodzić, zapisałam się na zajęcia rehabilitacyjne na basenie. Poznałam tam inne kobiety w moim wieku, Jadwigę, byłą nauczycielkę, i Grażynę, która całe życie prowadziła kwiaciarnię. Zaczęłyśmy spotykać się na kawę, chodzić do kina. Znowu miałam swoje sprawy, swoje tajemnice, swoje radości, które nie były związane z córką. Odzyskałam swoje życie. Bolesne doświadczenie z Kasią, choć zostawiło bliznę, stało się dla mnie brutalnym, ale potrzebnym przebudzeniem. Zrozumiałam, że największą miłością, jaką możemy dać naszym dzieciom, jest nauczenie ich, jak mają nas szanować. A tego nie da się zrobić, nie szanując samej siebie. Moja historia nie ma hollywoodzkiego zakończenia. Z Kasią wciąż miewamy trudne chwile, ale jest to relacja prawdziwsza. A ja? Ja jestem szczęśliwa. Mam przyjaciółki, mam pasję i mam nową siłę, której nikt mi już nie odbierze. Bo wiem, że nawet w najciemniejszej ciszy, kiedy wydaje ci się, że jesteś sama, ktoś może zapukać do twoich drzwi. Czasem wystarczy tylko znaleźć siłę, by odpowiedzieć. Dziękuję, że wysłuchałaś mojej historii do końca. To opowieść, która wydarzyła się naprawdę i która na zawsze zmieniła moje życie. A teraz ja chciałabym usłyszeć ciebie. Czy w twoim życiu zdarzyła się sytuacja, w której poczułaś się zawiedziona przez najbliższych? A może to ty byłaś tą dobrą sąsiadką, która wyciągnęła do kogoś pomocną dłoń w potrzebie? Jak myślisz, czy potrafiłabyś wybaczyć na moim miejscu? Zostaw swój komentarz poniżej. Każda historia jest ważna i każda z nas może dać siłę innym. Zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych opowieści z życia wziętych.